E dziewięćdziesiąt, trzy zero benzyna turbo. Mamy podnięty akumulator w trupa, proszę bardzo, klemy są podpięte, nie ma prądu, nic. Będziemy testować oto takie urządzenie, które zakupiłem sobie, czy, czy ten oto rozrusznik odpali takie oto B M W. Ok. Pokazuję, że nie ma prądu w akumulatorze. Podpinam klemy. Wiadomo, czerwona do plusa, czarna jakby do masy. Trochę krótkie kable ma ten rozruch, ale najważniejsze, że działa. Proszę bardzo, podłączyłem, pokazał się prąd. Odpalamy auto. No i odpaliło. Także takie urządzenie zdaje egzamin. Oczywiście nie nadaje się na dużo odpaleń, ale na kilka odpaleń bezproblemowo z całkiem rozładowanym akumulatorem. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.